Wszystko działo się w poniedziałek przed godziną jedenastą. Jak co dzień teściowa Marcina wypuszczała kilera z domu na podwórko.
Po chwili zawołał ją sąsiad, że piesek leży na polu, że biegł przez pole i upadł.
Pies biegał po przylegającym do gospodarstwa terenie, mógł jedynie podbiegać pod zabudowania sąsiadów. Rannego znaleziono go na polu państwa Walczaków.
No już nie mógł w ogóle wstać, delikatnie tylko głową ruszał. Zawiozłem go do weterynarza, najpierw do tego Stawiszyna tutaj. No okazało się, że musi mieć prześwietlenie, że nie wiadomo, co mu tam się stało. No i później znaleźliśmy plamkę krwi. No i widać było, że został postrzelony, czy tam uderzony jakąś deską z gwoździem, czy tak lekarz stwierdził. Pojechaliśmy do weterynarii do Kalisza. No i tam okazało się po zdjęciu, że został postrzelony.
I nie była to płytka rana, obrażenia kilera okazały się bardzo poważne.
Ten śrut typu Diabolo, czyli taki maleńki śrut treningowy do wiatrówki, utkwił w, w mięśniach wokółkręgowych, ale po drodze zniszczył prawą nerkę i uszkodził również żyłę główną doogonową, która krwawiąc pod powięzie z czasem spowodowała krwawienie, skrwawienie do jamy brzusznej.
Na operację pies był zbyt słaby, weterynarz podał killerowi kroplówkę i leki wzmacniające.
Niestety, no jak wróciliśmy, no to minęło pół godziny, no i piesek zdechł.
Lekarz weterynarii Jacek Sośnicki wielokrotnie spotyka się ze zwierzętami postrzelonymi z wiatrówki, ale wówczas obrażenia są powierzchowne. Śrut zatrzymuje się w skórze lub w podskórzu. Zabójca kilera najprawdopodobniej strzelał ze zmodyfikowanej broni.
Widać, że ktoś po prostu przerobił tą broń pneumatyczną do tego stopnia, że ten pocisk posiadał tak dużą energię kinetyczną jak, jak kula. W związku z tym tutaj na zdjęciu już śródsekcyjnym widać, że ten pocisk przeszedł no, ponad połowę grubości psa, uszkadzając po drodze różne narządy. Tak dużą energię kinetyczną mają już kule z broni strzeleckiej. Z tej broni również można podobne urazy zadać człowiekowi.
Wczoraj to był pies, a jutro czy za tydzień może to być człowiek. No, jeśli ktoś ma takie zamiłowania, czy no, to nie wiadomo, na co jest zdolny, do czego jest zdolny.
Kto mógł zabić kilera? Dlaczego i czy w takim razie ta osoba zagraża bezpieczeństwu mieszkańców tej okolicy?
Pewne podejrzenia możemy mieć, no ale nikogo żeśmy za rękę nie złapali. Tutaj myślimy, że policja stanie na wysokości zadania i, i ukaże tutaj już winowajcę.
Dochodzenie policji jest na początkowym etapie. Kluczowe będzie znalezienie broni, z której został postrzelony killer.
Wczoraj policjanci przyjęli protokół zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa.
Ze wstępnej relacji właściciela czworonoga wynikało, że zwierzę zostało postrzelone podczas spaceru. W dniu dzisiejszym policjanci z Komisariatu Policji w Stawiszynie prowadzą dalsze czynności w tej sprawie. Przesłuchiwani są kolejni świadkowie.
Killer przez dziewięć lat był członkiem wielopokoleniowej dużej rodziny. Jak mówi nam Marcin, ich pies nie był agresywny i nie mógł nikomu w niczym zawinić. Za killerem tęsknią wszyscy domownicy i przede wszystkim dwuletnia córka państwa Walczaków.
Przeżylibyśmy to na pewno jakoś inaczej, gdyby on sam zdechł z choroby, nie wiem, z jakiegoś tam zawału, no z czegoś, ale no to został złośliwie zastrzelony i no nie ukrywamy tego, że jesteśmy bardzo zbulwersowani.
Zabójstwo psa zagrożone jest karą do dwóch lat więzienia.